Witam w następnym odcinku, a ze mną jest kto?
Ja!
Gość specjalny, czyli no, Piorunek. Dobra, to czym będziemy zaczynać, co?
Może zaczniemy ósemkami?
Ósemeczka, dobry wybór. Dobra, ogólnie zostawcie suba, łapę i tak dalej. To już chyba ogarnęliście. Poprzedni odcinek w ogóle zapraszam do obejrzenia, bo był z Halloweenów, z Halloween, nie? Dobra. No to co? No to my zaczynamy, nie? Jakbyśmy coś lamili, to no. To jakby co nie. No. Dobra.
Bo my słabi jesteśmy.
No właśnie, znaczy no widać, że ty trochę lepszy. Trochę. Bardzo. 2000.
Jak to trochę. Nie jestem lepszy, tylko gorszy.
O, już nie bądź taki skromny. Dobra. Ej, napiszcie, czy byście chcieli może więcej tego z zagajnika, bo mi się nie chce wrzucać, a mam dużo. Jakby ktoś w ogóle to oglądał. <laughs> Nikt tego nie ogląda.
Jeżeli zostawicie 10, nie, 5 łapek w górę, to nagram kolejny film z
No właśnie, to będzie seria. To będzie seria.
Nebraxem.
Ojej.
Gramy z piorunkiem.
Gramy z piorunkiem, tak jest. <clears throat> Dobra, ja tutaj chyba zaraz cięcie zrobię normalnie. Dobra. Pyk! Już jestem, dobra. Ale nas losnęło. Nawet spoko, nawet w sumie. W sensie, że... No. To już się nagrywa!
Idealna mapa pode mnie.
No właśnie. Dobra, w następnym odcinku zaprosimy tego, jak on ma, Alfiako, jak będzie 10 lajków. Ale że, bo on jest leniuchem, to nawet, to musicie 10 lajków aż. To dlatego. Będzie trudno, co nie? Gdzie ty jedziesz? <laughs>
Czekaj chwilę.
Gdzie ja jadę? Jen, ja już zapomniałem.
Ja zapomniałem, że już mam jedno życie. O kurde. Zapomniałem, że to już nie są mirny. Hulk! A może...
Dobra.
Już jesteś na łączu? Mój kompadre. Dobra. Spoczko.
Co ty tam robisz tym
Ja nie wiem, ja próbuję coś ugrać.
Linksem?
Znaczy, no. Ja już mam damage, ja już mam damage. Potężny damage. Damage.
Jeszcze nie, bo tak jakby musiałem sobie ustawić głośność.
Aha, okej. A ja mam lagi! O kurde, widzowie, to jest potężne.
Gdzie ty jesteś już? Lecę. Tylko że jestem po drugiej stronie mapy.
Kompadre, gdzie jesteś?
Po drugiej stronie mapy.
O mój Boże! O mój Boże! Progetto, proszę cię, zostaw mnie. Nie gadaj! Proszę, dobra. Już myślałem, że on będzie chciał mnie... Dobra. Ja sobie przeładuję w ogóle na OB. Na OB, B, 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 B. Bo ja bardzo lubię grać na OB. Przynajmniej tym chłopem, którym właśnie jadę. Pozdrawiam wszystkich, co grają w WOTA i grają Lynxem. Okej. Dobra, lecimy dalej. Lecimy, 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 lecimy. <gasps> Tak, proszę, proszę. Nie trafiłem! Su 150, Su 130 PM na OB-kach.
Ja nie mam zestawu. I mam uszkodzenie został. Nie działa.
Ojć! Chyba mi się zeszło.
Ej, ale to jest tak mieć bitwę.
<coughs> Co? Aha, okej.
No to zwycięstwo.
I z góry też przepraszam was,
Ja w ogóle uszkodzeń nie zrobiłem.
<laughs> Z góry przepraszam cię, drogi widzu, za to, że jestem chory. Przepraszam cię za to, że jestem chory, tak. Tak. Dobra, 2000, o kurde. Badania, tutaj widzę, że... Kurde.
Ja dobrze, mi dobrze poszło.
Masz jeszcze jakiś ósmy? Zobaczmy, jak ci poszło. Wynik drużynowy. Nie... <laughs> Wiesz, nie było najgorzej.
No wiem.
No właśnie.
Dałem 9 strzałów, za to 0 celnych.
Byłeś najlepszy z 5 ostatnich. Dobra.
No wiem.
Może jeszcze raz ósemką, co bo... O, widzę, że ty też jesteś już przygotowany. Chwila, lubię mleko. O, lubię mleko. Oj, takie przypomnienie. Sub i like. O. Ojeny, ile to już się nagrywa? To się nagrywa już 7 minut. Dobra. Dlaczego aż tyle to musi trwać? O kurde. Uuu, kojarzysz Miasto Duchów?
Dobra.
Kojarzysz?
No i lubię tą mapę, ale na taki ciężki, nie na średni.
Ale mi chodzi o to, że jakby ten... Przed chwilą na niej graliśmy, w sensie, że wczoraj. Mirny.
Aha! Czy to nie, to środek to jest tylko.
Tak, i to jest po prostu rozszerzone.
No tak.
No właśnie. A ja sobie pojadę tutaj.
Aha. No to jest dosłownie to samo. Ja pamiętam, jak tu był, tu był, tu był.
Albo w północ. Napisałem tam, a pojadę tam. Ha! Ale jestem zły. A ja nie lubię tej mapy w ogóle.
Ja lecę za tobą, bo też jestem szybki.
Znaczy, lubiłem tą mapę, jak grałem w Namirnach. Było tak fajnie mrocznie. Ale wiecie, co mi się najbardziej podobało?
No. Widać, że miasto.
Mi się najbardziej podobało chyba 3 albo 4 lata temu na ten... Może to było bardzo podobne w ogóle. To było, że zbierały się materie, byli tacy te boty i tak dalej. To było praktycznie to samo.
Ja pamiętam, jak wtedy można się było nawalać takimi trzema różnymi tymi czołgami.
<gasps> Że co? Przepraszam bardzo? Jeszcze podpalenie. Chłop, kurde, ma zajawkę na jaranie.
Od kogo ty dostałeś?
O kurde, nie, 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 nie.
O, patrz.
Nie, jeszcze ten Conqueror, no błagam cię, chłopie. O, Batchat znowu.
Dostaniesz bombę.
Wiem. Ale ja już nie mam odwrotu.
Zginąłeś. Wiedziałem, że zginiesz.
Jeszcze nie zginąłem. Patrz, oni mnie nie trafiają.
Serio?
A, no Batchat musiał wyjechać! No błagam. <laughs> To była najszybsza bitwa. <laughs> Dobra, poglądamy sobie ciebie. Bo ja tak patrzę, to ty chyba to lepiej sobie wymyśliłeś tą bitwę, zaplanowałeś. Uuu, ale ten Batchat to naprawdę. Wyjechał, żeby rozwalić mnie, a sam zginął. Ha, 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 co za debil. Dobra. Gdzie on jest tutaj? Gdzie jest ten Batchat? Bliksem Nick. Bliksem Nick. Bliksem Nick. Blikiem chyba chce płacić. On blikiem płaci. Bliksem Nick. Dobra.
Ja gram na razie pozytywnie. Nie chcę atakować na dziewiątki, to nie ma sensu. Ale teraz mogę przyszarżować tych dwóch delikwentów.
Mhm. Spokojnie. Na pewno to wygramy. Mówiłem, że wygraliśmy? I wygraliśmy. Dobra. Pożegnaj się z widzami pięknie. Halo, lolo.
Co?
Pożegnasz się z widzami pięknie.
Pożegnam. No ja jestem widzowie. Miło było
Ale się skończyło.
pograć z
Nebro.
psem.
Abraxem. No, Nebraxem, tak.
Dobra.
Chociaż planuję zmienić tą nazwę, bo nie podoba mi się. Dobra, w każdym razie następny odcinek, no, powiedzmy, że 3 lajki. Będzie dla was lepiej. No dobra, to co, siema. Zostaw łapkę i suba.
Siema.